Cześć kochani, witajcie. Cieszę się bardzo, że jesteście. Moi drodzy, zrobimy sobie takie szybkie czytanie. Sekret ukryty w kartach. Czas go odkryć. Zobaczymy sobie, jaki to sekret chce być odkryty, moi drodzy. Może ktoś potrzebuje z Was usłyszeć pewne rzeczy i akurat w tym rozkładzie znajdzie coś dla siebie. E, oczywiście jest to czytanie ogólne, więc bierzcie tylko to, co potrzebujecie, nie dopasowujcie na siłę pewnych e, wiadomości, bo nie warto. E, jeżeli potrzebujecie, kochani, czytania prywatnego, bo to jest czytanie ogólne, oczywiście to jest łączenie się z kolektywem, ogólna energia, ale w czytaniu prywatnym skupiamy się całkowicie na Waszym życiu, na Waszej energii, na tym, co się dzieje w Waszym życiu. Więc jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, pod filmem umieszczę swojego maila, na który możecie się ze mną kontaktować. Jeżeli potrzebujecie, to po prostu piszcie. Dobrze, kochani, no to zobaczmy sobie w takim bądź razie. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Popatrzymy sobie, zrobimy takie szybkie czytanko. Sekret ukryty w kartach. Jaki to sekret chce się nam tutaj pokazać? O jaki sekret chodzi? <clears throat> O jaki sekret chodzi? Kochani, mam wrażenie, że chodzi o zmianę w Waszym życiu. Czujecie, że potrzebujecie zmiany w Waszym życiu. Ukrywacie to, nie dajecie po sobie tego poznać, ale wewnętrznie, w Waszym serduchu czujecie, że z całej siły chcecie czegoś nowego. Czas na skupienie się na sobie. Czas na rozpoczynaniu tego, co zawsze chciałem robić. Coś, kochani, już macie w głowie. Będziecie to realizować w życiu waszym osobistym. Część z Was, moi drodzy, już pewne rzeczy wprowadziła w życie i teraz czekuj-, czekacie na rezultaty tego, co zasialiście, na zbieranie plonów. To jest jeszcze ukryte, ale z biegiem czasu to wszystko, e, sprawa stanie się jasna. Część z Was, moi drodzy, e, czeka na coś nowego w Waszym życiu. I to, kochani, coś nowego w Waszym życiu będzie miało miejsce. Tu jest rozpoczynanie nowej Waszej drogi życiowej. Takiej drogi, jakiej Wy chcecie, nie jaką ktoś dla Was układa lub układał.
Wy o tej decyzji poinformujecie w odpowiednim czasie. Skrywacie to na razie, ale czujecie całym sobą, że czas już na zmianę, na powiew świeżości w waszym życiu, bo tego chcecie, bo tak czujecie. Macie obrany jakiś plan dotyczący waszego życia. Coś już jest w waszej głowie, zasiane, moi drodzy. Będziecie to wdrażać w życie z biegiem czasu. Na razie jeszcze nikomu o tym nie mówicie. Mam wrażenie, że plan jest, to coś nowego jest związane z waszą pasją. Z tym, co zawsze chcieliście robić, kochani. Z, ty, z tym, co kochacie robić. Co sprawia wam bardzo dużą radość i przyjemność. Wykonywanie e, tego czegoś. Wy będziecie wiedzieć najlepiej, z czym to jest związane. Ale kochani, jeśli to wprowadzicie w życie, to będzie pięknie kiełkowało i pięknie się będzie sprawdzało w przyszłości. Wszystko zależy od was. Jak pokierujecie własnym życiem. Nikomu na razie o pewnych rzeczach nie mówicie. Skrywacie to. To jest ten sekret, który jest tylko wasz. Rozpoczynanie jakiejś nowej drogi w waszym życiu. Niektórzy będą się, kochani, z tego śmiali. Niektórzy będą mówić, że to jest naiwne, że to jest dziecinne. Ale wy wiecie swoje, idziecie po swoje, bo tak czujecie. Kierujecie się swoim sercem, swoją intuicją, swoją duszą, kochani. Hmm, pięknie. Bo czujecie się przeciążeni tym, co macie obecnie. Coś powoduje przeciążenie w waszym życiu i jest potrzebna zmiana, jest potrzebne wam coś nowego i wy wiecie dobrze co. Tak samo jak wiecie, co powoduje przeciążenie w waszym życiu. Czy to jest nadmiar obowiązków, czy to jest coś um, zupełnie innego, czy to jest praca. Tutaj następuje taki w was taki, mm, że miarka się przebrała, mam tego dość. Zaczynam myśleć o sobie. Zaczynam stawiać na siebie. Mam dosyć przeciążenia, mam dosyć zmęczenia. Chcę się czuć y, wolnym, chcę się czuć szczęśliwym, chcę się czuć komfortowo, bo na tą chwilę to jesteście, kochani, bardzo mocno przeciążeni. Fizycznie i psychicznie.
Do tego przeciążenia, mam wrażenie, przyczyniły się osoby lub osoba, które was bardzo wykorzystują, które powodują, że wy czujecie bardzo duży dyskomfort. To jest osoba, która mm, nawet was okrada z waszej energii. I ta osoba zrobi swoje i ona da nogę, a wy z tym przeciążeniem zostaniecie. Ogromne zmęczenie, kochani. Powodują to osoby lub osoba w waszym bliskim otoczeniu. To jest człowiek, który to robi z premedytacją. To jest człowiek, który to robi dla własnych korzyści, nie patrząc na cudzą krzywdę. Dlatego wy, nie mówiąc nikomu o niczym, w pewnym momencie sprzedacie światu taką bombę, że ja stawiam na siebie. Moja decyzja brzmi tak i tak. Nie interesuje mnie cudze zdanie. Ja chcę tak i tak będzie. Idę po swoje, idę po nowe. Bo tak sobie zaplanowałem, zaplanowałam. Hmm. Wiecie, czego chcecie. Macie w sobie ten ogień, macie w sobie tą pasję, macie w sobie tą siłę i odwagę do działania i będziecie, kochani, to realizować. Nie patrząc na przeciwności, bo wy tak chcecie, stawiacie na siebie. Pięknie, kochani. Nie pozwolić się wykorzystywać, nie pozwolić się okradać z waszej energii lub w ogóle z czegokolwiek. Nie pozwolić na wyzysk. Dążyć do tego, żeby wam w życiu było komfortowo. I będzie komfortowo, moi drodzy. I będzie komfortowo. Część z was czeka też na jakieś, kochani, na jakąś informację, może odnośnie tego waszego planu, który chcecie wdrożyć w życie lub tego czegoś, co już zasialiście. Ta informacja do was bardzo szybko zmierza w waszym kierunku. Bardzo szybko, moi drodzy. Hmm, okej. Nowy początek w waszym życiu, kochani. Na każdym polu odejście od ciężkości, zostawienie za sobą tego, co już mi nie służy, zostawienie za sobą osób, zostawienie za sobą sytuacji, ponieważ zostałem wykorzystany, ponieważ zostałem zmanipulowany, ponieważ zostałem zdradzony. Mam tego dość, odchodzę od tego, stawiam na siebie, rozpoczynam zupełnie coś nowego w moim życiu. W odpowiednim momencie wam to przekażę. Pięknie, kochani.
Dla części z Was nawet może się, kochani, pojawić osoba, z którą będziecie chcieli założyć rodzinę. Osoba bardzo mocno Wami zainteresowana, która w pewnym momencie stanie na Waszej drodze. Na razie się jeszcze ukrywa, ale w pewnym momencie stanie na Waszej drodze, moi drodzy. To jest człowiek, to jest osoba, która nie chce przelotnych miłostek. To jest osoba, która stawia na trwałe, na trwałą relację, na stabilizację. Osoba bardzo empatyczna, bardzo wrażliwa. Osoba gotowa do tego, żeby założyć z wami rodzinę. Odchodzicie od ciężkości w waszym życiu. Zaczynacie nową drogę w waszym życiu, kochani. Czego wam z całego serca życzę. Odrzucić, odciąć ze swojego życia negatywność. Zostawić to za sobą i obrać drogę taką, jaką wy chcecie, a nie taką, jaką ktoś wam już zrobił, jaką ktoś wam przygotował. Nie, to będzie wasza droga, moi drodzy. Mam nadzieję, że komuś ten przekaz, w tym przekazie znaleźliście odpowiedzi na pewne dla was pytania. Życzę wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.